Poradnik wyborczy do drugiej tury wyborów prezydenckich. Witajcie, znowu to robimy. Tym razem poradnik, który będzie w 99% skupiony na porównaniu dwóch kandydatów, tudzież przedstawianiu fragmentów programu dwóch kandydatów. No bo jeśli chodzi o samo głosowanie, no to są wybory prezydenckie w drugiej turze. Jak pójdziecie głosować, to na karcie będą dwie osoby i zaznaczacie X-a przy tej, którą wolicie. Nie ma tutaj specjalnie skomplikowanego i raczej nie da się nic wytłumaczyć. Także skupimy się jednak na kandydatach i na tym, co oni mówią, co obiecują i jaki vibe mają. Porównanie zrobimy dosyć podobne jak przy pierwszej turze, chociaż oczywiście wejdziemy w trochę więcej detali dotyczących konkretnych kandydatów, bo nie ma ich już 13, tylko jest dwóch, więc można to zrobić. Przy czym musimy wam przypomnieć, że w tym filmie mówimy o tym, co kandydaci obiecują, co mają w programach, co sami mówili, jak wypowiadali się na różne kwestie. Więc należy brać pod uwagę po pierwsze, że kandydaci mogą potencjalnie kłamać. Ja wiem, szokujące, polityka, ale mogą kłamać. Przy czym druga kwestia jest taka, że na pewno kłamią, przynajmniej w niektórych kwestiach, dlatego że ogólnie rzecz biorąc, to też musimy wam przypomnieć, prezydent w Polsce nie do końca ma uprawnienia, o których mówią kandydaci na prezydenta. Prezydent w Polsce może składać ustawy za pomocą inicjatywy ustawodawczej, ale żeby je przepchnąć, potrzebuje Sejmu, potrzebuje większości. Więc tak naprawdę prezydent sam sobie nie może żadnego nowego prawa wprowadzić, to jakby pierwsza rzecz. A druga, ewentualnie może on wetować ustawy, czyli może on, wiecie, w negatywny sposób wpływać na działanie rządu, oczywiście negatywny w rozumieniu taki destrukcyjny, przy czym, wiecie, wetowane rzeczy mogą być z waszej perspektywy rzeczą dobrą do wetowania, także to nie chodzi o to, że to jest złe. Co bardziej, no, trzeba zaznaczyć, w którym miejscu prezydent ma te swoje konkretne prerogatywy. Także, tak jak mówiliśmy w poprzednim filmie, wydaje nam się, że dużo sensowniejszym niż skupianie się na konkretnych obietnicach kandydatów, że oni to dowiozą, tego nie dowiozą i tak dalej, jest skupianie się na ich vibe'ie, na próbie zrozumienia, jakimi kandydatami są, za jakimi wartościami stoją i z jakimi ustawami będą się zgadzać, jakie będą promować, jakie będą przyjmować, a jakie będą wetować i przeciwko jakim będą walczyć, nieważne jaki rząd będzie u władzy. Także biorąc to wszystko pod uwagę, bez zbędnego przedłużania, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieli nasze filmy i lećmy tak naprawdę do tego filmu, gdzie w wielu różnych kwestiach powiemy sobie o kandydatach na prezydenta. No i tak jak mówiliśmy, tutaj będzie gigantyczna ilość punktów i tematów, wiele z nich było zresztą brane od was bezpośrednio, bo pytaliśmy was na Instagramie, jakie tematy najbardziej was interesują. Przyznamy szczerze, nie byliśmy zaskoczeni, bo wygrały takie klasyczne dosyć, których można było się spodziewać, więc będzie tu o gospodarce, będzie o chociażby służbie zdrowia, od której zaczniemy, będzie o, nie wiem, sprawach związanych z energetyką, ale też ze światopoglądem, także będzie masa różnych takich rzeczy, które wyróżniliśmy, aby można było sobie jakoś kandydatów, powiedzmy, porównać. Zacznijmy od służby zdrowia, tak jak zresztą powiedziałem, i zacznijmy od Karola Nawrockiego. Jeśli chodzi o jego kwestie programowe, to w programie ma zapisane stworzenie centrum obsługi pacjenta. Miałaby to być platforma, która będzie agregować wszystkie wasze recepty, zwolnienia i tak dalej, i tak dalej, jakby waszą też taką potencjalnie historię medyczną. Ma być to taki portal, który będzie hubem dla pacjentów, a także mówi on o pierwszeństwie w kolejkach do lekarza dla Polaków. No czyli w skrócie ma być to, wiecie, jakby kwestia, że Polacy zawsze wchodzą przed obcokrajowcami. To jest w programie, ale to nie tylko te kwestie, no bo też w swojej kampanii, przy swoich przemówieniach mówił o innych rzeczach związanych z służbą zdrowia. No jeśli chodzi o takie wypowiedzi, to jest on przeciwny prywatyzacji służby zdrowia. Mówi on o tym, że obniżanie składki zdrowotnej jest złym pomysłem. Sprzeciwia się on obowiązkowym szczepieniom, chyba że chodzi o choroby, które stanowią zagrożenie. Mówi o stworzeniu narodowej fabryki substancji czynnych, tak aby uniezależnić się lekowo i żeby Polska była suwerenna lekowo, tak to nazwijmy, a także chce zwoływania rady gabinetowej, na których będzie mógł cisnąć rząd, żeby ten robił więcej w sprawie zdrowia. Jeśli chodzi o Trzaskowskiego, to w jego programie znajdziemy rozszerzenie mObywatela po to, żeby stał się hubem <laughs> dla pacjentów. Jeśli chodzi o, wiecie, tam mają być wszystkie skierowania, wyniki badań, kwestie kolejek i tak dalej, i tak dalej, czyli de facto jest to podobny pomysł, tylko może trochę inna nazwa i inny pomysł implementacji, no bo tam mamy nową rzecz, a tutaj mamy zrobienie tego w mObywatelu. A jeśli chodzi o to, co Trzaskowski mówił w kampanii, no to mówił on o tworzeniu specjalistycznych szpitali, jest za obniżeniem składki zdrowotnej i twierdzi, że jakby to sprawi, że na koniec dnia w NFZ będzie więcej pieniędzy, bo to odblokuje przedsiębiorczość Polaków. Jednocześnie jest przeciwny rewolucjom w NFZ, a jest za no jakby zmianami takimi ulepszającymi NFZ, no bo uważa, że NFZ w jakimś stopniu jest już okej, tylko po prostu teraz trzeba go cały czas zdecydowanie ulepszać, co oznacza, że jest on ogólnie przeciwko prywatyzacji służby zdrowia, ale no mówi on o oczywiście, wiecie, reformie NFZ-u, tak samo zresztą jak Karol Nawrocki, tylko tutaj wydaje mi się, że jest trochę mało szczegółów po stronie obu panów, żeby jakoś specjalnie wam o tym opowiadać. No dobra, służba zdrowia za nami, przejdźmy do bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo i zaczniemy sobie znowu od Karola Nawrockiego. Jeśli chodzi o jego program, no to nie chce on wysyłania żołnierzy do Ukrainy, mówi o 5% PKB na obronność, które Polska powinna wydawać. Mówi on o ochronie cywilnej, budowaniu schronów w każdej gminie oraz o nowym systemie zarządzania kryzysowego. Tam w ogóle też powołuje się na Straż Pożarną jako datą, która miałaby gdzieś tam trzymać te kompetencje, a także o 300-tysięcznej armii. Jeśli chodzi o to, co mówi, a nie pisze w programie, no to zdecydowanie Karol Nawrocki stawia na Stany Zjednoczone, a nie Unię Europejską. Nie podobają mu się te pomysły dotyczące tych wspólnych zakupów i tych różnych takich przepisów, które mają być wprowadzane, na przykład o tym, że 2/3 broni mają być kupowane w Europie, no bo twierdzi, że to będzie tylko wzmacniało Francję i Niemcy, a do tego bardzo sprzeciwia się NATO V2, tak, bo jakby uważa, że to osłabiłoby to NATO V1 w tym wypadku. No czyli po prostu wiecie, to jest ta koncepcja właśnie, że no, Europa spoko, ale Stany Zjednoczone to jest nasz główny gwarant bezpieczeństwa, a do tego jest on za zamknięciem granicy z Niemcami, w sensie kontroli, nie? Jakby nie, że tak na stałe się nie da przejechać. Jeśli chodzi o Rafała Trzaskowskiego z kolei i jego program, no to mówi on o zwoływaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego raz na 60 dni, 5% PKB na obronność, teraz wydajemy około 4,2, czyli to jest jakby ten sam postulat między Trzaskowskim a Nawrockim. Dla jasności, to, że mówimy najpierw Nawrockiego, a potem Trzaskowskiego, nie znaczy, kto wpadł na ten pomysł wcześniej, bo często wiecie, to tak nawet nie ma znaczenia i ciężko byłoby to prześledzić, kto pierwszy coś powiedział. Jeśli chodzi o tą kampanię prezydencką, tak, no bo tak wiecie, w historii Polski to się da prześledzić i jakby wiadomo, kto pierwszy wyszedł z jakimiś postulatami, a jeśli chodzi o kampanię wyborczą, to wiecie, tutaj jakby też normalne, kandydaci sobie czasami coś podkradną i tak dalej. Nie, kto by na to patrzył, prawda? Ale idąc dalej, mówiono o tym, że 50% pieniędzy, które są wydawane na modernizację armii, powinno iść na modernizację armii w Polsce. Wiadomo, że armii w Polsce, rzeczy mają być kupowane z Polski. 50% pieniędzy ma być wydawanych w Polsce, żeby wzmacniać polską armię. Proponują stworzenie centralnego okręgu przemysłowego na Podkarpaciu. Kiedy to się wydarzyło? To jest niesamowite, ale jest to w programie. No i mówimy o tym w kontekście bezpieczeństwa, dlatego że no mają tam powstawać też bazy, ale także no jakby fabryki uzbrojenia i tak dalej, i tak dalej, więc bezpieczeństwem się to wiąże. Jeśli chodzi o to, co w kampanii mówił, to mówił dużo o kwestii gry na dwóch fortepianach, to znaczy, że wiadomo, że Stany Zjednoczone są bardzo ważne i to jest nasz gwarant bezpieczeństwa i tak dalej, ale z drugiej strony musimy mocniej współpracować z Unią Europejską, w tym kontekście chociażby zbrojeń, powinniśmy więcej zbrojeń kupować na naszym rodzimym, też europejskim rynku. Właśnie ta gra na dwóch fortepianach, że nie tylko Stany Zjednoczone, ale Europa też jest ważnym sojusznikiem w tym wszystkim. Jest on za wzmacnianiem granic. Powiedział, że jeśli Niemcy będą odwalać, wiadomo, to jest parafraza, tak? Jeśli Niemcy będą odwalać, to za zamknięciem granicy niemieckiej też jest. Chwali on mocno rząd, prawda, za to, że ten uszczelnił granicę białoruską, no wiadomo, że też spór między PiS-em a PO jest o to, że z jednej strony PiS zaczął, prawda, budować te zapory na granicach i tak dalej, no i PiS jakby zaczął mówić, że o, patrzcie, PO jest nam przeciwne w tym momencie, a teraz PO doszło do władzy i teraz nagle mówią o tym, że o mój Boże, to jest wszystko nasza zasługa, a PO z kolei mówi, że no tak, oni to mówili, ale oni robili beznadziejnie, a my teraz przyszliśmy i wreszcie robimy to dobrze, uzupełniamy ten płot, ten mur i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taka, wiecie, w ogóle rzecz sporna między PiS-em a PO. W każdym razie Trzaskowski właśnie chwali rząd i mówi, że o, teraz wreszcie jest to zrobione dobrze, także jest on oczywiście też za zaporą na granicy w tym kontekście. Oraz mówi o tym, że nie ma mowy o wysyłaniu żołnierzy polskich do Ukrainy, bo mają oni zabezpieczać naszą flankę NATO. Idąc dalej, jako że naprawdę nie mamy tutaj <laughs> się tam kolejności tematycznej, LGBT. Nawrocki, jeśli chodzi o program konkretnie, jest przeciwny adopcji dzieci przez pary jednopłciowe, jest przeciwko ideologii w szkołach, w sensie ideologizacji w szkołach. Trochę wydaje nam się, że to jest główny jakby ta myśl, która za tym stoi, może nie jest to napisane, ale wydaje nam się, że to jest ta domyślna rzecz, tak? Jak w sensie, że zakaz ideologii w szkołach. Jeśli chodzi o rzeczy w trakcie kampanii, no to on postawił Trzaskowskiemu tęczową flagę w trakcie debaty w Końskich, także to była jakaś rzecz, która prawda była i żyła w tej kampanii. Poza tym do niszczarki wrzucił komiks Gender Queer. To był ten komiks z Muzeum Sztuki Współczesnej, prawda? Wrzucił go w takim też tłumaczeniu, że to jest właśnie ta ideologia, o której mówi i że trzeba właśnie bronić dzieci przed tym. Wielokrotnie mówił o tym, że małżeństwo to związek mężczyzny i kobiety, ale jednocześnie jest on otwarty na to, żeby rozmawiać o statusie osoby najbliższej. I teraz status osoby najbliższej dla osoby, które nie wiedzą, to jest taki stary pomysł. Wydaje mi się, że Dudy, w sensie pewnie ktoś był przed nim jeszcze, ale Duda o tym dużo mówił w którymś momencie. I to jest teoretycznie podobne do związków partnerskich, tylko że jednocześnie ma mieć trochę chyba inny wydźwięk, taki społeczny, ale na przykład na debacie Karol Nawrocki mówił, że jakby taki status byłby okej, no bo właśnie mogły być dwie osoby homoseksualne, które mają taki status, ale też status osoby partnerskiej mógłby mieć jakiś młody mężczyzna i weteran. Także nie będziemy was oszukiwać, to też nie jest takie oczywiste, co to znaczy, ale co do zasady wydaje się, że jest to taka odpowiedź PiSu i środowiska PiSu na związki partnerskie i coś, co do zasady miałoby działać dosyć podobnie. Więc tak myślę, że najłatwiej jest to zrozumieć w kontekście tej dyskusji. No i wydaje nam się, że nie jest szczególnym przekłamaniem stwierdzenie, że Karol Nawrocki po prostu ma konserwatywne poglądy światopoglądowo. Także to jest ten vibe. Jeśli chodzi o Trzaskowskiego z kolei, jeśli chodzi o program, tam nic nie było o osobach LGBT, ale z rzeczy, które mówił, to powiedział on, że jest przeciwny adopcji dzieci przez pary homoseksualne, ale jednocześnie powiedział, że absolutnie podpisałby ustawę o związkach partnerskich. Jeśli chodzi o kwestie szkolne, to wypowiadał się pozytywnie na temat właśnie takiej pomocy psychicznej osobom LGBT w szkołach i tak dalej. W wywiadzie u Mentzena dużo o tym mówił, tłumaczył, że to nie jest żadne ideologizowanie dzieci, tylko kwestia tego, żeby po prostu zapewniać pomoc psychologiczną też jakby dzieciom LGBT w tym kontekście. I ogólnie no, trzeba powiedzieć, że Trzaskowski jest raczej progresywny, na pewno bardziej niż Karol Nawrocki, przy czym w tej kampanii raczej nie mówił bardzo dużo na tematy związane z osobami LGBT. Są jakieś jego stare wypowiedzi, na przykład z 2018 roku, kiedy mówił, że chciałby być pierwszym prezydentem Warszawy, który udzieli ślubu parze jednopłciowej, ale ogólnie w tej kampanii było tego raczej mało. Przy czym oczywiście no, Miał on tą niekomfortową dla siebie pewnie sytuację, kiedy właśnie Karol Nawrocki dał mu tą flagę LGBT, Magdalena Biejat ją zabrała od niego, bo on ją schował. Także, prawda, to takie rzeczy kampanijne w tej kampanii wyborczej. Jeśli chodzi o inne rzeczy, no to co? Aborcja. No i tutaj w programie Nawrocki nic nie ma, ale to, co powiedział, to to, że jest ogólnie przeciwnikiem, jest przeciwnikiem liberalizacji prawa aborcyjnego i jest przeciwnikiem powrotu do kompromisu aborcyjnego, ale jednocześnie uważa, że powinien zostać wypracowany jakiś nowy kompromis, bo nie zgodzi się na przykład na to, żeby aborcje były poddawane dzieci z zespołem Downa. To jest cytat dla jasności. Jeśli chodzi o Trzaskowskiego, no to on jest za z kolei liberalizacją prawa aborcyjnego, ma to nawet wpisane w programie, a jeśli chodzi o jego wypowiedzi, no to jest za liberalizacją prawa aborcyjnego do 12 tygodnia, a także zapowiada, że będzie wywierał na Sejm bardzo duży nacisk, żeby tego typu prawo przeszło i jeśli to się nie stanie, to on sam ustawę w tej sprawie złoży. Takie są jego zapowiedzi. Jeśli chodzi o Kościół, przejdźmy teraz Trzaskowski pierwszy, tak? Trzaskowski, jeśli chodzi o program, to brak jakichś konkretnych rzeczy dotyczących Kościoła, ale jeśli chodzi o rzeczy, które mówi w kampanii, na wiecu po ogłoszeniu exit pola po pierwszej turze mówił, że jest on gwarantem usunięcia funduszu kościelnego i prawdziwego rozdziału państwa od Kościoła, a na wiecu w Poznaniu, mówimy tylko dlaczego, gdzie był ten wiec, bo to Poznań, więc wiecie, Poznań Strong, powiedział on, że jest na przykład przeciwnikiem krzyży w urzędach, no bo tam obywatele przychodzą załatwiać swoje sprawy i to mają być miejsca całkowicie neutralne światopoglądowo. Jeśli chodzi o Nawrockiego, to w programie też nie ma nic o Kościele, ale jeśli chodzi o to, co w kampanii mówił, no to powtarzał parukrotnie, że jest przeciwnikiem wyrzucania religii ze szkół, mówi dużo o chrześcijańskich wartościach jako podstawie Polski, podstawie cywilizacji zachodniej. No a do tego Nawrocki pojawił się z Rydzykiem, a także mówił o tym, że pierwszą podróż zagraniczną odbyłby do Watykanu. W sensie, że leciałby do Stanów, ale międzylądowanie byłoby w Watykanie. No ale okej, zmiana tonów. Podatki, przedsiębiorcy, gospodarka i w ogóle. To będzie większy trochę, <laughs> niestety. Będzie więcej mówienia. Trzaskowski. Program. W programie mówi on o ugodzie podatkowej, czyli wsparciu przedsiębiorców w kryzysie, o bardziej elastycznym sposobie negocjacji spłat zobowiązań i o bardziej partnerskich relacjach między przedsiębiorcami a urzędem skarbowym, domniemanie niewinności podatnika, automatyczne zaciąganie rzeczy z PESEL-u i ułatwianie papierologii w ten sposób. 1 za 2, czyli to jest kwestia deregulacyjna, która w tej kampanii się pojawiała. Każda nowa regulacja oznacza likwidację dwóch innych regulacji. Unia Europejska plus zero, czyli idea tego, że nie będzie dodawania żadnych dodatkowych przepisów na te, które Unia i tak sprawia, że musimy przyjąć, żeby nie dopisywać nic do tych unijnych przepisów. No więc w programie o tym jest całkiem sporo, a jeśli chodzi o to, co mówił, to byśmy dodali jeszcze tylko, że u Mentzena zapowiadał, że jest on przeciwnikiem wprowadzenia jakichkolwiek nowych podatków, że gwarantuje niewprowadzanie żadnych nowych podatków, a także mówi, że jest on gwarantem kwoty wolnej od 60 tysięcy złotych, żeby kwota wolna to było 60 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o Nawrockiego z kolei, no to jeśli chodzi o program, nie podpisze on żadnych nowych podatków, chce obniżenia VAT-u do 22%, chce PIT 0% dla rodzin, które mają dwoje lub więcej dzieci i miałoby być to zwolnienie z właśnie podatku dochodowego do 140 tysięcy złotych dochodu rocznego dla każdego rodzica wychowującego co najmniej dwójkę dzieci. W programie są wpisane ulgi dla przedsiębiorców, chociaż tutaj bez większych szczegółów, więc na tym poziomie to na razie zostawmy. Podwyższenie drugiego progu podatkowego, podwyższenie drugiego progu do 140 tysięcy złotych, usunięcie podatku Belki, waloryzacja emerytur o co najmniej 150 złotych rocznie, ale też biorąc pod uwagę wskaźnik inflacji, gwarancja dziedziczenia bez podatku. No jeśli chodzi o to, co mówił, to w sumie w większości mówił o rzeczach z tego programu, bo trzeba przyznać, że tych kwestii, zresztą tak samo jak Trzaskowski, tych kwestii gospodarczych było dużo w programach, więc potem jak już mówili, to raczej mówili o tych oboje zresztą kwestiach związanych właśnie z tymi dwoma rzeczami. Także tutaj, jeśli chodzi o te kwestie podatkowe, jeśli chodzi o kwestie takie, wiecie, gospodarcze, to oczywiście nie jest wszystko, bo w innych elementach nam się one przetną z innymi tematami, dlatego tam je wrzuciliśmy, na przykład, nie wiem, podatek katastralny, tak, to będzie w temacie mieszkaniowym, ale co do zasady mniej więcej widzicie, że jest to dosyć podobny vibe w wielu kwestiach. No ale jak zrobiliśmy podatki i tak dalej, to przejdźmy do kwestii socjalnych, w sensie polityki socjalnej państwa, przy czym trzeba zaznaczyć, te wybory były zdecydowanie bardziej o przedsiębiorcach niż o pracownikach, tak no w sumie tak, można chyba tak powiedzieć. Wydaje mi się, w naszej ocenie przynajmniej te wybory, ta druga tura była bardziej o przedsiębiorcach, więc nie będziemy kłamać, w tych kwestiach socjalnych nie ma jakoś super dużo. Jeśli chodzi o na przykład 800+, to Rafał Trzaskowski mówi o tym, że powinno obowiązywać tylko pracujące osoby z Ukrainy, a nie jakby wszystkich, tak to dla niego to był ważny punkt kampanijny. Jeśli chodzi o Nawrockiego, on bardzo mocno podkreśla, że jest gwarantem tych zdobyczy socjalnych PiSu w stylu 800+, emerytury, tak zresztą w swoim programie ma tą kwestię znowu waloryzacji emerytur. No a także mówi on o tym, że nie powinniśmy dopłacać do ukraińskich emerytur, jest za tym, żeby Polacy mieli pierwszeństwo w świadczeniach, czyli trochę jak z kwestiami tych kolejek do lekarzy. A teraz przejdźmy sobie do tematu migracji i zacznijmy od Trzaskowskiego. Jeśli chodzi o migrację, to jest taki programowo główna rzecz Trzaskowskiego, to jest właśnie to 800+ dla osób z Ukrainy, no ale to wam przed chwilą powiedzieliśmy, więc bez sensu. Więc przechodząc do tego, co mówił w tej kampanii, mówił o tym, że jakby jest okej z taką migracją ludzi, którzy są, wiecie, sprawdzeni, którzy przyjeżdżają tu faktycznie do pracy i są spokojni, przestrzegają prawa, ale jeśli ktoś w jakikolwiek sposób je łamie albo w jakikolwiek sposób się nie dostosowuje, to powinien zostać wydalony. To jest jego taka główna, duża rzecz, którą powiedział w wywiadzie dla Rzeczpospolitej. Ale taką główną rzeczą, na której Rafał Trzaskowski skupiał się w trakcie tej kampanii, też szczególnie, że to był często zarzut w jego stronę, to była kwestia paktu migracyjnego i Rafał Trzaskowski tutaj bardzo mocno stoi po stronie tego, że Polska na pakcie migracyjnym nic nie straci, bo w ogóle dzięki niemu w 2015 roku zostały wpisane rzeczy, które mają sprawiać, że wlicza nam się to, ile osób z Ukrainy przyjęliśmy i on, Rafał Trzaskowski, idąc tym tokiem rozważania, mówi o tym, że tak naprawdę pod wieloma względami pakt migracyjny dla Polski to w ogóle byłby super, bo trzeba było płacić za migrantów, to Polska by dostała w ogóle masę hajsu właśnie za to, że przyjmowała Ukraińców. No i oczywiście opowiada się, wiecie, za bezpiecznymi granicami, które są kontrolowane, szczelne i tak dalej, jak wszyscy w tej kampanii, w ogóle wszyscy w polskiej polityce obecnie, więc tutaj chyba nie ma żadnego sporu. Jeśli chodzi o Nawrockiego, to programowo mówi on o wypowiedzeniu paktu migracyjnego, więc to jest jakieś takie, powiedzmy, małe, małe starcie między nim a Trzaskowskim w tej kwestii. No a w kampanii mówił o utworzeniu urzędu do spraw walki z nielegalną migracją. Mówił oczywiście o bezpiecznych granicach. Nie podobają mu się te centra integracji, bo to też była oczywiście kwestia sporna, bo jedni mówili, że o, to złe, a inni mówili, ale to przecież PiS to robił. Wszyscy się, prawda, kłócili o te centra integracji, więc to była rzecz. No, Karol Nawrocki nie jest ich fanem w każdym razie. No i oczywiście, tak jak mówiłem na początku, mówił on bardzo dużo o jednostronnym wypowiedzeniu kwestii paktu migracyjnego, zaznaczając, że jest to szkodliwe dla Polski. Jeśli przeszlibyśmy sobie do polityki zagranicznej teraz, no bo prezydent polityka zagraniczna to w sumie akurat ważna sprawa. Rafał Trzaskowski. Programowo w sumie tak z zagranicznej czysto znaleźliśmy tylko coś, co się można, jakby przeczytam wam. Silna pozycja Polski w Europie dzięki inwestycjom w innowacje i badania naukowe. No a jeśli chodzi bardziej o to, co mówi, no to co? Trzaskowski jest zdecydowanie Europejskim politykiem. Mówi on o tym, że trzeba współpracować z Europą, że to jest jakiś taki kierunek, że właśnie budowanie silnych sojuszy w Unii Europejskiej jest podstawą bezpieczeństwa Polski. Jednocześnie nie odżegnuje się on Stanów Zjednoczonych i twierdzi, że Stany są bardzo ważnym partnerem, jeśli chodzi o polskie bezpieczeństwo. No mówi on o współpracy z Stanami i o tym, że absolutnie byłby w stanie się dogadywać z i republikanami, i demokratami. No i co trochę różni go tutaj chociażby od Karola Nawrockiego, mówił on o tym, że takim domyślnym, docelowym stadium powinno być to, żeby jednak Ukraina została przyjęta do NATO i żeby w tym NATO faktycznie funkcjonowała. Mówił, że to może nie teraz, ale ogólnie, tak wiecie, w perspektywie czasu powinna być to rzecz. Jeśli chodzi z kolei o Karola Nawrockiego, to w programie też nie znaleźliśmy specjalnie dużo o polityce międzynarodowej, ale mówił o niej, mówił m.in. o tym, że Polska powinna być liderem relacji ze Stanami Zjednoczonymi z perspektywy Unii Europejskiej, czyli że powinniśmy, wiecie, w Unii Europejskiej być liderem rozmów z Amerykanami. Jest on zdecydowanie mniej euroentuzjastycznie nastawiony do Unii Europejskiej niż Rafał Trzaskowski i zdecydowanie mocniej idzie on w stronę tego, że to Stany Zjednoczone są gwarantem bezpieczeństwa dla Polski, to Stany Zjednoczone gwarantują nam bezpieczeństwo, to z nimi powinniśmy współpracować, z nimi powinniśmy rozmawiać. I o ile mówi on, że miejsce Polski jest w Unii Europejskiej, o tyle no, zwraca uwagę i mówi dużo o federalizacji Unii Europejskiej, o walce o suwerenność Polski w ramach Unii Europejskiej i o tym, że Unia Europejska jednak ma swoje bardzo, bardzo, bardzo duże problemy, które mu się nie podobają i trzeba z nimi walczyć. Także jeśli mielibyśmy zrobić takie porównanie, to Rafał Trzaskowski jest trochę bardziej, że Europa, trzeba z nimi więcej współpracować, a ciutkę mniej mówi o Stanach Zjednoczonych, a Karol Nawrocki dokładnie odwrotnie. Czyli Karol Nawrocki jakby nie mówi wyjdźmy z Unii Europejskiej, ale mówi, że Stany Zjednoczone są ważniejszym partnerem. Przynajmniej tak da się to wyczytać z tego, jak kładli akcenty w tej kampanii i jak mocno o tym mówili. Przy czym, jak mówimy, Rafał Trzaskowski był bardziej skupiony na tym mówieniu o tej, wiecie, polityce na dwóch fortepianach, a Nawrocki miał ten vibe, że z Stanami trzeba współpracować, są super, a z Unią Europejską tak też trzeba współpracować, no ale tutaj jest kwestia suwerenności i innych takich kwestii, które może niekoniecznie mu się podobają. Idąc dalej, mieszkalnictwo. Mieszkalnictwo, w którym zaskakująco w sumie nie aż tak dużo się wydarzyło, to musimy przyznać. W każdym razie, jeśli chodzi o Trzaskowskiego w mieszkalnictwie, tutaj nie mamy za bardzo rzeczy w programie, ale jeśli chodzi o jego wypowiedzi, więcej pieniędzy dla samorządów i budowania mieszkań komunalnych, bo właśnie to samorządy i mieszkania komunalne budowane przez samorządy są rozwiązaniem dla problemu mieszkaniowego w Polsce. Czujemy, że musimy powiedzieć o tym, że wiecie, no miał on te swoje taką całą narrację o tym, że on się zna na budowaniu mieszkań, no bo przecież był prezydentem Warszawy tak długo i to była rzecz, którą oni robili, no ale tam no niekoniecznie <laughs> może mu poszło mówienie tego czasami i wydawało się, że czasami się troszeczkę mieszał w zeznaniach na różnych debatach i tak dalej. Wydaje mi się, że jednak warto zaznaczyć. Jeśli chodzi o Nawrockiego z kolei, to ten w programie ma wpisane, że tereny pod budowę mieszkań dla spółdzielni i samorządów, dostęp do państwowego wsparcia zakupu pierwszego mieszkania, ograniczenie niesprawiedliwych zysków banków na odsetkach od kredytów mieszkaniowych, ale z drugiej strony w programie jest postulat konstytucyjnej ochrony przed podatkiem katastralnym w Polsce, co z kolei też do pewnego stopnia była rzeczą, w której miotał się on na debatach, więc jakby wiecie, super sprawa. Obaj kandydaci mówią, że zrobią, że mieszkania będą tanie, super i młodzi będą mieli mieszkania, ale było zaskakująco mało w naszej opinii w tej drugiej turze i wśród tych kandydatów, jak o tematyce mieszkaniowej, myśleliśmy, że będzie tak trochę, trochę więcej. I zmierzając już do końca, energetyka. Energetyka, proszę Państwa, Trzaskowski w programie ma wpisane uniezależnienie energetyczne poprzez rozwój odnawialnych źródeł energii. No i mówi on o dużej potrzebie inwestowania w właśnie OZE. Mówi on też o tym, że węgiel okej, jest nam potrzebny i jest jakby ten taki element przejścia i nawet jeśli dążymy do zeroemisyjnej gospodarki, no to faktycznie ten węgiel jeszcze przez wiele lat będzie nam potrzebny. A także mówi, że tak, absolutnie powinniśmy budować elektrownię atomową. Bardzo podobnie jak Nawrocki, który to w programie ma wpisany tani prąd, minus 33% rachunki o 1/3 w dół, że po prostu to zrobi, w sensie to jest jakby obietnica Nawrockiego dotycząca energetyki. No a także zielone certyfikaty na pokrycie rachunków zamiast na dopłaty do samochodów elektrycznych, tania energia z węgla, federować, wydobywać, rozwijać, a także no, kwestia wycofania się Polski z Zielonego Ładu. Nawrocki chce wycofać się z paktu migracyjnego i Zielonego Ładu, więc to są rzeczy z jego programu. Jeśli chodzi o to, co mówi, to nie jest on wrogiem odnawialnych źródeł energii, ale uważa, że powinny być stawiane tylko w miejscach, gdzie jest konsensus społeczny do tego, żeby to robić. Jest on większym fanem węgla na pewno niż Trzaskowski. Mówi o tym, że węgiel będzie ważną rzeczą w przyszłości Polski, jakby cały czas na niego stawia, ale też jest fanem elektrowni atomowej, więc jakby jakieś różnice są między panami, ale tak szczerze powiedziawszy też no tutaj to jest kwestia bardziej tego, że Karol Nawrocki widzi większy potencjał w węglu i jeszcze by w niego inwestował, a Trzaskowski może już go nie widzi, ale dostrzega, że będzie jeszcze pewnie przez jakiś czas potrzebny w trakcie tego przejścia w miksie energetycznym. Także to jest jakaś różnica między kandydatami też. No, więc to są kwestie związane z programami i różnymi takimi konkretnymi kwestiami, ale to nie koniec, bo jeszcze jest kwestia oczywiście afer. Afery były ważne w tej kampanii, było ich masa, więc czujemy, że musimy wam jednak o nich opowiedzieć na koniec, bo to nie byłoby fair, gdybyśmy tego po prostu nie zrobili. Zacznijmy sobie od Trzaskowskiego, więc jeśli chodzi o Trzaskowskiego, to my dostrzegamy takie dwie główne. Pierwsza afera to jest NASK. <laughs> Jakby w ogóle afera NASK-u to jest bardzo poważna afera, tak żebyśmy mieli wszyscy tego świadomość. Afera NASK-u, jeśli ktoś nie wie, to w dużym skrócie, bo mówiliśmy o tym na kanale, ale to w dużym skrócie polega na tym, że ktoś, nie wiadomo kto, ale prawdopodobnie z zagranicy, czy już wiemy, że z zagranicy, finansował na Facebooku reklamy. Reklamy, które atakowały Karola Nawrockiego i Mentzena, to było jeszcze w pierwszej turze, a podnosiły czy wspierały Trzaskowskiego. Mówił, że Trzaskowski jest super. No i te reklamy sobie tak śmigały, śmigały. Zaczęło się to robić coraz głośniej, no i w końcu wyszedł NASK. NASK, który domyślnie jest agencją taką polską, która między innymi powinna zajmować się dezinformacją. No i NASK stwierdził, że zdezinformuje społeczeństwo. W sensie chyba nie to, bo to był powoływany, mamy wrażenie, ale tak stwierdził. Wydał taki komunikat, że faktycznie coś jest nie tak, ale w komunikacie było to tak napisane, jakby wszystkie trzy osoby były poszkodowane, nie? Czyli jakby były reklamy, które wspierały Trzaskowskiego, atakowały Nawrockiego i Mentzena, a NASK to tak napisał, że wszyscy byli zaatakowani, tłumacząc tym też, że wiecie, że te reklamy, które pomagają Trzaskowskiemu, tak naprawdę są po to, żeby, wiecie, potem właśnie wyszło, że mu pomagały i żeby zrobić mu aferę i jakby widzicie, to się właśnie teraz dzieje swoją drogą, więc one też były przeciwko niemu. To było taką, wiecie, no dosyć odważną tezą, bo jednak mamy wrażenie, że te reklamy, które się wyświetlały ludziom, to one miały jakieś znaczenie w rzeczywistości i to, że ktoś został na tym złapany, no to wiecie, nie wiem, czy to przykrywa. Także nie jesteśmy przekonani co do tego tłumaczenia, w każdym razie NASK takie tłumaczenie wydał. No i tam się trochę zagotowało, nie? Zagotowało się właśnie, że tak trochę nieładnie to z tym wszystkim postępujecie. No a potem okazało się, że afera się cały czas rozkręca, bo Wirtualna Polska próbowała dotrzeć do raportów NASK-u i w sensie zaczęła ich pytać, że prosiły się o te raporty. No i raporty NASK-u się nie pojawiały. No bo NASK stwierdził, że one są tajne. No co Wirtualna Polska pytała, czemu są tajne? No i NASK stwierdził, bo tak zadecydowaliśmy i się okazało, że chyba nie mają prawa tak sobie po prostu zdecydować, że coś jest tajne, a coś nie. No ale prawda, zrobiła się o tym gruba afera. Afera, która dotyczy potencjalnie finansowania kampanii z zagranicy, bo cały mechanizm miał wyglądać w ten sposób, że zagraniczne pieniądze szły do polskich NGO-sów, z nazwy mają być profrekwencyjne, a te właśnie wydawały pieniądze na kampanię na Facebooku, która miała wspierać Trzaskowskiego, atakować Nawrockiego i Mentzena. Także zrobił się niezły syf, niezły bajzel, to jest rzecz, która absolutnie powinna zostać wyjaśniona, a jakby no wydaje się, że nie ma tutaj na ten moment takiej, wiecie, wielkiej walki, żeby to wyjaśnić. Przy czym afera dostała trochę nazwę tego NASK-u, no bo NASK też tam, wiecie, jako rządowa agencja, czy tam rządowa instytucja popłynął strasznie, bo pomijając też aspekt tego, o czym powiedzieliśmy, to jeszcze zmanipulował opinię publiczną w jednej kwestii, bo mianowicie powiedział, że dzięki ich interwencji Meta, czyli właściciel Facebooka i Instagrama, zablokował, prawda, te wszystkie profile reklamowe i te reklamy, na co Meta powiedziała, że nie, jak coś to są legalnie działające u was organizacje, wy sobie z tym radźcie, to nie jest nasza sprawa, po prostu pieniądze się skończyły, więc przestaliśmy reklamować, ale jak coś to nie, tak nie było. No jest przypał ogólnie. I to zdecydowanie uważamy jest największa afera Trzaskowskiego w tej kampanii. Jest jeszcze druga rzecz, że Trzaskowski często mijał się z prawdą. Mamy wrażenie, że tak wiecie, w wielu miejscach faktycznie nie miał oporów przed tym, żeby tak coś rzucić i tak może niekoniecznie była to informacja najbardziej prawdziwa na świecie. Złotym absolutnym było to, jak na debacie rzucił, prawda, demagog, sprawdźcie to, po czym demagog sprawdził i okazało się, że Trzaskowski nie miał racji. To było zabawne strasznie. Więc no cóż, to takie rzeczy u Trzaskowskiego. Jeśli chodzi o Nawrockiego z kolei, o mój Boże, afery Nawrockiego. No tego jest dużo. Tego jest dużo i to one zamykają się w tej myśli głównej, że trochę nie wiadomo co z przeszłością Nawrockiego. Pierwsza afera to jest oczywiście kwestia mieszkaniowa, mieszkania pana Jerzego, co do którego no pojawiły się zarzuty, że je wyłudził, prawda, że ten pan Jerzy wykupił to mieszkanie z tego zasobu komunalnego, teraz ta prawda znalazł się w DPS-ie i tak dalej. Ta afera się ciągnęła, ciągnęła, sztab Karola Nawrockiego robił wszystko, co tylko mógł, żeby jej pomóc, w sensie, żeby ta afera była jeszcze gorsza i nie umiał nic wytłumaczyć, co było straszne, a zakończyła się w sumie tym, tak już skracając bardzo historię, że Karol Nawrocki w sumie w dosyć oczywisty sposób skłamał i w sensie chyba nie da się tego inaczej wytłumaczyć, to znaczy niemal jednocześnie, w przeciągu naprawdę paru godzin to się wszystko działo, na konferencję prasową wszedł Czarnek i pokazał, patrzcie, to jest akt notarialny, który zamyka całą sprawę, Karol Nawrocki zapłacił 120 tysięcy za to mieszkanie, czyli nie ma żadnego wałka, no więc spoko, ale wydaje się, że chyba Karol Nawrocki nie wiedział, że Czarnek ma taki plan, albo nie wiemy, co tam się stało, bo poszedł na wywiad i w wywiadzie powiedział, że no, jakby on absolutnie, absolutnie nie płacił, on to płacił w ratach i w ogóle jeszcze długo i tak dalej. No i pojawiło się pytanie, chwila, to teraz mówisz tutaj prawdę, czy kłamiesz, czy na tym akcie notarialnym to jest prawda, czy kłamstwo, no bo nie możesz jednocześnie powiedzieć, że nie spłaciłeś tego w momencie, kiedy ten akt notarialny istniał, a w akcie notarialnym jest napisane, że to spłaciłeś. To jakby albo teraz kłamiesz i spłaciłeś to i akt notarialny ma rację, a ty teraz kłamiesz, albo skłamałeś wtedy w akcie notarialnym, a teraz mówisz prawdę. To co jest prawdą? No i jakby nie usłyszeliśmy chyba takich, wiecie, wystarczającej odpowiedzi, przynajmniej w naszej opinii, także ta afera z mieszkaniem, potencjalnym wyłudzeniem mieszkania w przeszłości Karola Nawrockiego jest grubą rzeczą, tak uważamy. A druga sprawa to ta, która wyszła na wywiadzie u Mentzena, czyli kwestia ustawek, w której okazało się, że kandydat na prezydenta brał udział w ustawkach, nie zmyślamy tego, i nie stwierdził, że się z tego jakoś wycofa, że jakoś przeprosi czy coś, tylko stwierdził, że pójdzie w to mocniej i zacznie tłumaczyć, że wiecie, to były honorowe warunki, ja się bez sprzętu biłem i tak dalej. Więc Karol Nawrocki, kandydat na prezydenta, po prostu przyznał się do bicia się w ustawkach. Do tego wszystkiego, wiecie, gdzieś tam Jadczak na przykład wypuścił artykuł o tym, że jakby z kim on się tam bił w tych ustawkach, po czyjej stronie stał. No i wiecie, no to jest takie przejrzenie sobie właśnie tych ludzi, którzy z Nawrockim w tych aktywnościach brali udział, tam razem sobie chodzili na te ustawki, którzy to, no wiecie, tam ilość wyroków, narkotyków, przestępstw i tak dalej jest tak duża, że nie będziemy tego nawet streszczać. Zmierzamy do tego, że no takie towarzystwo średnie towarzystwo i takie bardzo gangsterskie, byśmy zaryzykowali twierdzenie, okolice, w których obracał się nasz obecny kandydat na prezydenta. Z czym wiąże się trzecia Duża afera, nazwijmy to, ale nie wiem, jak ją nawet nazwać, to znaczy to, że z jednej strony Karol Nawrocki był w tej kampanii dosyć mocno atakowany przez różne media, to trzeba przyznać, ale nawet jeśli założymy, że nie wszystko, co padło, jest prawdą, to przez to, co wiemy, że jest prawdą, tak, bo na przykład te ustawki, no to Karol Nawrocki sam je potwierdził, w dużym, dużym oddaleniu rysuje się obraz bardzo dziwnej przeszłości, bardzo podejrzanej przeszłości i takiej przyszłości z kategorii, że trochę chyba nie zostało to wyjaśnione. Nazwalibyśmy aferą całą przeszłość Karola Nawrockiego w tej kampanii wyborczej i wydaje mi się, że to jest najbardziej odpowiednie stwierdzenie, prawda? Szczególnie, że te zarzuty są dosyć poważne, też te, co do których Karol Nawrocki sam się przyznał w sumie, <laughs> więc... No, także takie afery. Moi drodzy, parę rzeczy bardzo szybkich. Bądźcie z nami w niedzielę na wieczorze wyborczym, będziemy go oczywiście robić, będzie super, będzie dobra zabawa, będziemy sobie rozmawiać, a potem <laughs> będzie film, więc cudownie. Jeśli dalej nie macie pomysłu, na kogo chcecie głosować, być może zainteresuje was quiz na MyPolitics, który jest dostosowany teraz do drugiej tury. Jesteśmy jego patronami medialnymi, także my zachęcamy. Jeśli chcecie, zróbcie go sobie i wiecie, zawsze może coś tam wam podpowie. Dziękujemy, że byliście z nami w trakcie tej kampanii wyborczej, która była straszna, ale już jesteśmy na jej końcu, więc jeśli jesteście z nami od dłuższego czasu, to bardzo wam dziękujemy. Idźcie na wybory, to jest nasz inny film, to jest nasz Instagram. Serdecznie wam dziękujemy, zachęcamy do zerknięcia naszego Patronite'a. Staramy się starać dla was. Cześć!